Pizza, kombucha. Powiem wam szczerze, to jest chyba pierwszy raz, kiedy boję się, że mogę ciężko wylądować po tym obiedzie. Z tym, co jest takim rozwodnionym jogurtem, to nawet ma sens. Próbujemy kolejnego wynalazku. Urozmaicie, więc co? Więc zapraszam Was na ramen. Zaczynamy od kaczych serc. Witam Was, moi starzy i nowi widzowie, w moim nowym kanale, który poświęcimy sobie szamce. Główny kanał jest o tutaj, także jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, zapraszam do subskrybowania w tym kanale, na którym się znajdujecie. Będziemy, moi drodzy, kosztować przepyszne bądź nie jedzenie z całego świata, także zapraszam Was i lecimy! Nie jest to jakieś takie wyjątkowo złe, ale jest nie do powtórzenia.